Spotkanie biznesowe. <laughs> W ogóle bardzo ciekawa sprawa, bo mówiłam dzisiaj Wam o odblokowywaniu, że energii trzeba dać czas, że energii trzeba dać, żeby zrobiła swoje, swoja symfonia, każdy instrument ma swój czas, trzeba poczekać. I wykiełkuje to, co ma wykiełkować, kiedy jest na to czas. I zgadnijcie co? I zostawiłam to, miałam super spotkanie z moimi współpracownikami. Wszystko było bardzo pozytywne. Poszłam sobie do sklepu, musiałam oddać moje buty, które kupiłam i nie pasowały. Więc u nas jest taki sklep, nazywa się TJ Maxx i Marshalls. Są takie dwa sklepy, gdzie można kupić bardzo dobre jakościowo buty z Włoch na przykład. No ja tam czasami kupuję właśnie takie dobrej jakości. Więc jedne mi nie pasowały, pojechałam oddać, mówię, zobaczę sobie, co teraz jest. Oczywiście dekoracje typowo jesienne, halloweenowe i tak dalej. Bardzo lubię ten czas, bo już za dużo tego basenu, pływania, upałów, tropików. Już chcemy się trochę zwolnić, chcemy posiedzieć w domu, chcemy takiej też temperatury. I te monsuny właśnie dają nam takie uczucie, że się wszystko tak fajnie już zmienia, że ta pora roku się zmienia, bo zawsze jak te monsuny są, to temperatura spada. Ale poszłam sobie do tego sklepu, oddałam te buty, poszłam zobaczyć. Nagle jeden telefon. Okej. Przesłała mi babka, że rozwiązanie już. Bum. Już sprawa się rozwiązała. Decyzja podjęta. Wszystko już jest gotowe. Potem odjeżdżam. Następny telefon, następna wiadomość, następny e-mail. Osoby, z którymi rozmawiałam chyba 3 miesiące temu, zrobiliśmy im projekt nowej sofy i też gotowi są już. Także wszystko jest naraz. I to jest tak, że jak się blokuje, to się blokuje wszystko. A jak się otwiera, to się wszystko otwiera. Po prostu wszystko nagle, bum, się otwiera. Bo to tak jest, że to idzie ilościowo, to idzie w grupach, w grupach. Zauważyliście, że jak coś się dzieje, to albo się dzieje naraz wszystko się wali, pozytywnie też, nie tylko negatywnie, ale czasami też jest negatywnie, ale jak pozytywne rzeczy się dzieją, pewne aspekty są rozwiązywane w naszym życiu, to naraz wszystko spada po prostu. Ja miałam taki czas, pamiętam, że miałam nagle po prostu codziennie przez 2 dni miałam taki napływ ludzi, którzy mi dzwonili i miałam chyba z 10, jakoś, nie wiem, 10 zamówień, czy nawet więcej. Po prostu jeden po drugim, jeden po drugim, jeden po drugim. Ja po prostu nie dawałam już rady. Bo tyle tego było naraz. I to tak jest, że czasami trzeba przeczekać i potem nagle bum, się dzieje. Więc to w życiu jest. Nie dotyczy tylko to biznesu, ale też dotyczy to naszych emocji, dotyczy to naszych relacji, że czasami po prostu coś się nie jakby konfiguruje odpowiednio, czasami coś nie nakłada się odpowiednio, czasami coś po prostu jest, jakieś zgrzyty są, coś tak jakby te zębatki nie działały tak jak trzeba. Czasami trzeba przeczekać i wtedy będzie super czas, jak jest na to dobry czas. Wszystko jest po coś, żeby nas czegoś nauczyć. Każda jakaś sytuacja, czy właśnie to, żebyśmy byli cierpliwi, żebyśmy mogli zrozumieć i nauczyć się pewnych rzeczy podczas na przykład czekania, bycie cierpliwym. To są bardzo ważne rzeczy. To są atuty osób, które rozumieją energię, bo wiedzą, że jeżeli to dzisiaj nie działa, jutro może też nie działać, ale za tydzień będzie działać albo za 2 dni. Tylko trzeba zaufać. A zaufanie też jest ciężkie czasami, bo my nie wiemy, my mówimy, okej, no to kiedy to się wydarzy? Kto to wie? Nie jest takie powiedzenie, kto to wie, albo Bóg wie, kiedy to się wydarzy. Ale my po prostu musimy zaufać, bo zaufanie jest jedyną możliwością. Trzeba się całkowicie poddać w każdej sytuacji. Witaj, Lena i Anna. W każdej sytuacji trzeba się poddać temu, co się dzieje i zostawić to, nie dawać tej presji, tej energii. Nie dawać tego takiego nachalnego. Człowiek jest wtedy nachalny, bo chce już i trzeba to zostawić. Także dzisiaj jest fajny przykład tego, jak wam mówiłam o tym, że let it go, trzeba poczekać, trzeba przeczekać. Ja dlatego wzięłam się zupełnie za inne rzeczy.
Bo ja mówię, okej, mamy tyle projektów, które są rozgrzebane, ale nie jest w ogóle zakończona sprawa. No ale to ja wiem o tym, że to tak wygląda, bo czasami nawet miesiące albo nawet rok zajmuje, jak jest sfinalizowany projekt. Teraz mam projekt od marca chyba. Już w marcu mieli to zaakceptować. Jest projekt w Miami, hotel, ale bardzo ciężko dać im permits w tym hotelu. I oni po prostu nie mogą się posunąć do tego projektu, żeby zrobić meble, żeby zamówić, żeby wiedzieć, ile tam, co tam zrobić dokładnie. Więc czekamy na te pozwolenia, te permits. Także wszystko zajmuje czas. Wszystko jest po coś, to jest wszystko jeden wielki mechanizm, który jeden z drugim się łączy, jeden z drugim tak, one się zazębiają. To są takie, ja to widzę jak taki szwajcarski zegarek, bo wszystko, cała energia naszego wszechświata działa jak w szwajcarskim zegarku. To jest chyba najbardziej precyzyjny zegarek, nie? Ten mechanizm. Ten mechanizm energetyczny musi być idealny. On jest idealny, bo inaczej nic by się nie działo. Inaczej nic by nie działało w życiu, nic by się nie działo w życiu tak, jak powinno się dziać. Według tego mechanizmu, bo my nie kontrolujemy tego, co się dzieje. My tylko musimy odpowiedzieć na to. Czyli jeżeli coś, okej, poczekam, coś nie działa, coś się, witaj. Jeżeli coś na przykład nie idzie po naszej myśli, bo chcemy coś, a co innego się dzieje, no to jest kwestia hartowania ducha, hartowania tego naszego, tego szacunku do Boga, do naszego Stwórcy, hartowania naszej duszy, naszego ego, bardziej bym powiedziała, bo dusza wie, że wszystko jest okej. Nie jesteśmy warunkowi. Nie potrzebujemy nic, żeby być szczęśliwi. Ale kwestia taka, że jak przyjdzie co do czego, i nawet w takich sytuacjach naprawdę ciężkich, w szpitalu, jak ja miałam, jak byłam w ciąży, że lekarze nie dawali szans i tak dalej, czy jakieś tam małe szanse, a ja po prostu nie słuchałam ich, w ogóle nie brałam tego pod uwagę, że oni mnie straszą, nie brałam tego do siebie, tylko czekałam. I ja wierzyłam w to, że energia zrobi to, co ma zrobić I że to może jeszcze nie mój czas. A to, że jakieś tam są statystyki, że są jakieś tam wykresy, to nie ma nic do rzeczy. Tutaj, słuchajcie, to jest energia, materia, fizyka kwantowa, to są tak zaawansowane rzeczy, że lekarze nigdy tego nie zrozumieją. Oni nie mają pojęcia, oni nawet nie umieją w ten sposób myśleć. To jest dla nich za dużo. Oni nie umieją tego pojąć, tej świadomości nie mają. Większość lekarzy nie ma tej świadomości tego, że wszystko my kreujemy, wszystko my możemy zmienić. I musimy zaufać, numer jeden, i musimy być cierpliwi. Jeżeli coś się nie dzieje w naszym życiu tak, jak my chcemy w danym momencie, to znaczy, że albo to nie jest dobre dla nas, albo to jeszcze nie jest czas na to. Pamiętajcie, ja teraz patrzę na moje lekcje życia, które miałam, a było ich dosyć sporo i dosyć bolesne, ale każde z nich mnie bardzo, bardzo dużo nauczyło. Ja teraz wiem, że szacunek, zaufanie, wiara to są podstawy. Więc chciałam z wami się tym podzielić. Ja wiem, że większość z was już o tym wie, ale czasami warto przypomnieć, nie? Także kocham was, dziękuję, że jesteście i miłego wieczoru i dnia. Pa, pa.